Centrum Powiadomień sto dwanaście.
Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z uwagi na częste dzwonienie na numer alarmowy sto dwanaście, który służy do nagłych zgłoszeń, jak i powiadomień, chcemy poinformować pana Krzysztofa Kononowicza, że pański numer został zgłoszony do jednostek powiadomień sto dwanaście, jak i dziewięć dziewięć siedem. Z uwagi na częste dzwonienie w sprawie zapytania o spożywanie napoi energetycznych przez kierujących pojazdami stwierdza się, kierowcy mogą spożywać napoje zawierające kofeinę, jak i turynę, potocznie zwanym napojem energetycznym. Nie ma zakazu, jaki pan próbuje niejednokrotnie nam wpierać. Informujemy, że jeśli będzie pan notorycznie wydzwaniał na numer alarmowy, jak i służb policji, zostanie pan ukarany za bezpodstawne blokowanie linii numer sto dwanaście i dziewięć dziewięć siedem. Poważaniem kierownik działu numerów alarmowych Bogusław Lindor.
Nie znam takiego Bogusława Lindę. Słuchaj, kierowniku Bogusławie Linda. Powiem tak, będę dzwonić, bo mam prawo dzwonić, wzywać i tak dalej o pomoc. Bo to jest numer do pilnowania ludzi, którzy alarmowy.
Ale o pomoc, okej?
Jeżeli będą menele podjeżdżać pod moją bramkę, będę dzwonić na numer sto dwanaście, bo nie ma już dziewięć dziewięć siedem, tylko sto dwanaście, a ta pani, która przyjmuje, to musi od razu powiadomień bez zastrzeżeń moich i zawiadomić was, żeby przyjeżdżaliście i broniliście mnie. Tak, że przeskakiwać przez bramę nie będą. Dziękuję.
Ale to nie chodzi o to, że ty dzwonisz, prosisz o pomoc. Tylko ty dzwonisz, gdy ja na przykład piję energetykę. Ostatnio dzwoniłeś, zawracałeś głowę.
Nie pisz takich mailów, że mnie pociągnie do odpowiedzialności karno-sądowej. Bardzo proszę, jeżeli chcesz, możemy się spotkać na ławie sądowej, że jest artykuł, kierowcy nie mogą spożywać.
Ale poczekaj, a ty dzwoniłeś na sto dwanaście ostatnio i też pani tobie powiedziała, że nie ma zakazu, nie ma takiego przepisu. Co ty tu bredzisz znowu?
Jest przepis, to mówił w telewizorze policjant drogowy i tak dalej, to chyba policjant drogowy wie dokładnie, że jest przepis chyba, prowadzili przepis, nie mają prawa kierowcy spożywać narkotyków i tak dalej, a napój ten, co pan wymienił, to proszę pana jest napojem narkotykowym, tam jest heroina i nie można spożywać, bo człowiek wtedy zachowuje się nie wiadomo co, a policjanci chyba niektórzy same spożywają narkotyki, to bronią się, że mają prawo kierowcy, bo każdy policjant ma prawo jazdy i spożywa narkotyk.
Gdzie? Pokaż. I widzisz napisane, że jeżeli będziesz wydzwaniał i chnękał w ten sposób,
E, przepraszam bardzo, tak będę wyzwaniać i nękać, dlatego że kierowcy nie mają prawa tego spożywać.